Cieszy nas ta różnorodność i pomysłowość naszych mieszkańców, że jednak możemy się poszczycić stadami drobiu w szerokim pojęciu, więc tutaj nasze mięso drobiowe jest na pewno dobrze postrzegane i w kraju, i za granicą. Natomiast my, rolnicy pozostali, którzy niekoniecznie hodują drób, jesteśmy też bardzo zainteresowani tą produkcją, rozwijaniem tej gałęzi produkcji, bo nie każde zboże zebrane z pola jest zbożem konsumpcyjnym. Trafiają się lata, trafiają się zboża paszowe, więc jesteśmy żywo zainteresowani, żeby jednak była ta produkcja, która nam pozwoli dobrze sprzedać. Tutaj musimy o tym pamiętać, że zdecydowana większość pszenicy, bo tym się przede wszystkim drób żywi, pszenica, kukurydza, jest to jednak zboże paszowe i tutaj trzeba powiedzieć, że każdy rolnik rozumie to, że powinno to być jednak w naszej uwadze, żeby ta produkcja się rozwijała i pozwólmy tym ludziom pracować.
Polscy producenci nie produkują byle czego, bo opierają się na przepisach Unii Europejskiej i na polskich przepisach, które są bardzo restrykcyjne. Każda partia jest badana i nic co zawiera jakiekolwiek patogeny, nie może wyjść do konsumenta. Więc opieramy się cały czas na tej produkcji. Nie możemy produkować nagle na rynki wschodzące mięsa gorszej jakości. My je będziemy produkować. To raczej chodzi o zmianę produkcji, zmianę sposobu hodowli. Czyli krótko mówiąc, rynki zachodnie oczekują od nas tego, że będą bardzo wysokiej jakości produkty mięsne, hodowane w sposób alternatywny, czyli wolnowybiegowy. Mamy iść w kierunku tak zwanego od pola do stołu, czyli jakby takiej polityki, która zakłada, że na każdym etapie, na każdym szczeblu to mięso będzie weryfikowane. I musimy się to przygotować. Są planowane zmiany, jeżeli chodzi o obsadę kur w kurniku, o ilości tych kur i z tymi wszystkimi rzeczami będziemy musieli się zmagać.
Drób, szczególnie ten wolno rosnący, taki ekologiczny, na wolnym wybiegu, który rośnie swoim tempem, jest najzdrowszy. On wtedy ma bardzo dużo kalogenu w sobie. Wszystkie witaminy się dłużej w mięśniach kumulują. To nie jest chów ekstensywny, który okres wegetacji tego zwierzęcia jest przeznaczony na 6 tygodni. One rosną 3 miesiące, czasami pół roku. Wszystko to, co dobre z przyrody, z wybiegu, z trawy, z ziół, one to wszystko w mięśniach kumulują i oddają to później przy potrawie. Dobre mięso, każde jedno dobre mięso wymaga tylko soli, pieprzu, ewentualnie majeranku, jakichś ziół, bez sztucznych polepszaczy. Klienci, którzy nas znają, to wiedzą, że nasz kurczak jest wielozadaniowy. Udka, filety można upiec, robi z nimi co chce, nadziewać, robi nimi co chce, a szkielet jest idealny na rosół, bez dodawania jakichś tam polepszaczy tak samo.
Konkurencja jest dzisiaj duża i wiadomo, że kiedyś chodziły różne legendy na temat drobiu, że praktycznie nadmiar antybiotyków. Dzisiaj od lat jest to bardzo restrykcyjnie sprawdzane i żaden z hodowców sobie nie pozwoli na to, żeby jego drób został wyeliminowany czy zutylizowany, bo przekroczenie norm powoduje utylizację takiej produkcji. Każdy dba o swoją renomę. Myślę, że można powiedzieć bez obaw, że nasz drób opolski ma swoją markę, swoją renomę i tym się szczyćmy i nie dopuszczajmy do sytuacji, żeby komuś na myśl przyszło, że jest to niezdrowe mięso. Nie ma niezdrowej żywności.